Witam wszystkich, ja nazywam się Hincul i chciałem wam dzisiaj przedstawić mój kolejny nowy film serii World of Tanks. A w dzisiejszym odcinku Wasze Bitwy, odcinek 26 i w dzisiejszym odcinku zobaczymy sobie w akcji gracza Muaythai z Sony PlayStation 4. Dzięki śliczne za powtóreczkę i oczywiście wielkie, wielkie gratulacje. Gracz Muaythai będzie grał WT M100. Niedawno była bitwa też WT-kiem, ale to, co tutaj zobaczycie, to jest naprawdę bajka, bajka WOTA. Na takie bitwy się czeka nawet 10-20 tysięcy bitew trzeba rozegrać, żeby coś takiego zdobyć. Widzę tutaj Muaythai gra z jednym z moich znanych graczy, w sumie i widzów na moim kanale, z Nilu. Nilu gra gwiazdą, Muaythai gra wt aufe 100. No i cóż, mapa Malinówka nie jest dość, szczerze powiem, dobra mapa, jeżeli chodzi o WT Aufa. Ogólnie WTek i niby jest dobry, i niby jest zły, bo patrzeć na taką mapę, jeżeli zostanie wyświecony, momentalnie może zejść i tym bardziej jest jedna arta. Losowanie w miarę dobre, bo jest kilka dziesiątek, ale WTek nie ma takiej dobrej depresji działa. No i gdzieś musi po prostu sobie znaleźć taką pozycję, żeby czołgi obijać po prostu gdzieś bokami. Czyli boczki najlepiej jak będą mu wystawiały, to wtedy będzie ok. Bo tutaj właśnie przeważnie czołgi podjeżdżają na tak zwany przepychacz tam na górkę i może coś tutaj się uda po prostu poobijać trochę. Widzę przeładunek, tutaj jest 54 sekundy, jest czekolada jeszcze dodatkowo. Także nie ma pełnej minutki. No i cóż, powiem wam, że oglądając tą bitwę naprawdę byłem w wielkim szoku, jak po prostu WT Auf może być niebezpieczny. Ogólnie każdy czołg na magazynku są bardzo niebezpieczne, bardzo są niebezpieczne, musimy strasznie na nie uważać, tym bardziej, że jeszcze zostanie, dajmy na to, tak pod koniec i czołgi są po prostu na dobitkę tak zwaną. Na to trzeba właśnie najbardziej uważać, bo dla takich pojazdów naprawdę czołg zniszczyć to jest żaden problem. No i cóż, widzę lighta już zieloni nie mają. Także nie ma kto świecić zbytnio górki. Tutaj stoi obiekt 140. W sumie gościu mógł troszeczkę podjechać dalej, tak żeby chociaż wyświecać tych, co podjeżdżają. Ale nic, on sobie tutaj stoi schowany za górką i czeka w najlepsze.
No, widzę tutaj Majta i obiera taką pozycję, gdzie umożliwia troszeczkę lepsze opuszczanie działa, czyli właśnie tyłem. Tak samo jak WT Aufem dziewiątką, też jak gramy, to przeważnie starajmy się kątować czy ustawiać tyłem, z tego względu, że to działo zdecydowanie lepiej idzie nam do dołu. No i dobra, widzę tam coraz więcej pojazdów się pojawia na górce. Tutaj Maitai może będzie miał przestrzał. Jest esetka. Dobra, dostała. Jest M103, ale nie ma zbytnio przestrzału. Jest Isior. Ciężko będzie, ciężko naprawdę go przebić w tej pozycji. No i tak jak wspomniałem wcześniej, jest jedna arta. Na nią też trzeba tutaj akurat na tej mapie uważać, a tym bardziej grając WT Aufem 100, z tego względu, że arty bardzo lubią te pojazdy. Wutek ogólnie jest bardzo miękkim pojazdem i dostać strzała od arty to naprawdę nic przyjemnego. Penetracja tutaj widzę na tym działku, bo to jest działo 128 mm. Tak jak już wcześniej mówiłem, w poprzednich bitwach 276 penetracji mamy dostępne na pocisku AP. No i później mamy pociski te goldowe APCR-y 352. To już jest naprawdę dość potężna penetracja i jeszcze mamy pociski APCR, naprawdę coś wspaniałego, jeżeli chodzi właśnie o działo WT Aufa. Tym bardziej mamy jeszcze tutaj dodatkowo świetne działo, jeżeli chodzi o czas skupiania. 1,5, także naprawdę coś niesamowitego, jeżeli chodzi właśnie o niszczarkę. I celność 0,29. Można powiedzieć, że to jest chyba najlepsze działo w grze World of Tanks. Mam nadzieję, że ten pojazd będzie. Ja go zbytnio też nie lubię grając, dajmy na to, jak jeżeli jest w przeciwnej drużynie, ale mimo wszystko takie pojazdy są też potrzebne. Trzeba po prostu myśleć i mieć cały czas na uwadze, że taki pojazd jest w bitwie i starać się po prostu nie wystawiać na jego obstrzał. Widzę, górka zaczyna pomału być spychana. Czerwoni, można powiedzieć, opanowali ją. Jest, no, myślę, że chyba większa połowa drużyny jest na górce. Wynik wprawdzie jest już wyrównany, ale zobaczcie, czerwoni zaczynają ostro przeć. Już jest teraz dwoma pojazdami w plecy. Praktycznie czerwoni zdominowali górkę. Zobaczcie, jest wyświecona arta, ale nikt kompletnie nie zwraca na nią uwagę. I tego właśnie nie rozumiem, grając, dajmy na to, artą, tak jak tutaj gościu zielony gra artą. Kompletnie nie wziął sobie to pod uwagę, że mógł po prostu zniszczyć tą artę i o wiele, wiele łatwiej grałoby się drużynie. Tutaj właśnie na tej mapie artylerię mają dobry przestrzał na górkę.
O, cóż, ciekawie to nie wygląda, szczerze wam powiem. Jest 2 do 5, naprawdę, no już jest teraz nawet 3 do 6. Naprawdę nieciekawa sytuacja, ale taki pojazd jak właśnie WT Auf potrafi momentalnie wyrównać bitwę, wynik. Także tutaj jeszcze nic nie jest przekreślone. Mimo wszystko cały czas drużyna zielonych przegrywa. 4 pestki w magazynku. Ogólnie 6 pocisków mamy dostępne właśnie na tym działku. Jestem 103. No kurczę, szkoda, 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 że ta arta nie zeszła u czerwonych. No dobra, dobra, co tam jest? E75, pięknie. No i zobaczcie, trzema strzałami można zdjąć dziewiątkę. Jeżeli będzie nam dobrze losowało. To jest naprawdę niesamowita siła, jeżeli chodzi właśnie o WT Alpha S100. I jeszcze proporcje działa, takie parametry działa spokojnie, naprawdę dają nam przewagę nad przeciwnikiem. Widzę tutaj już zaczyna Muaythai uciekać, chować się po prostu i zająć dobrą pozycję, tak żeby jak będą te pojazdy zjeżdżały jeszcze niżej, bo są mniej więcej w połowie górki. No i dobra, jest 6 do 9. Nie wiem, co tam kapuje. Chyba ten obiekt 140, tak, obiekt 140, zobaczcie, wjechał na kapa. Nie chciało mu się, że tak powiem, dupska ruszyć, żeby zniszczyć tego kwadrata. A on woli kapować, no ale to było widać od razu, że ten gościu jakiś jest kiepskawy, jak stanął sobie tutaj właśnie przy WT Aufie na samym początku bitwy. No i zaraz zobaczymy, co ten obiekt tam zrobi, czy skapuje bazę, czy nie. Ups, nie weszło.
Załadowany i gotowy.
Dobra, jest T5 czwórka. Jeszcze jeden strzał. A, udało mu się. No te pojazdy są, można powiedzieć, na strzała, ale mimo wszystko jest jeszcze cały czas arta i zobaczcie. Obiekt 140 właśnie zginął. Z jednej strony to może i dobrze, przynajmniej baran nie skapuje bazy. Ale z drugiej strony zobaczcie, jest 7 do 10. Czerwoni mają przewagę. Przewagę mają nawet w tym, że jest cały czas jeszcze arta. No niestety. Arta tutaj naprawdę w przeciwnej drużynie niezłą robotę widzę zrobiła. Pałka tylko broni praktycznie dostępu do bazy od tamtej strony górki, ale jest tam jeszcze dwa pojazdy. Jest M103. Stoi gdzieś za wrakiem. No i jest T54. O, znowu mu się udało. Magiczny pancerz T54.
No chodź, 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 chodź tutaj. Są praktycznie no na jeden pocisk, ale... Dobra, nie ma M103. Teraz jest T1. Stoi sobie tutaj T28, coś tam próbuje obijać. Dobrze by było się wycofać, przynajmniej T28 można powiedzieć, że byłby takim mięsem armatnim. Tak żeby po prostu te pojazdy wyświecał. A nie weszło. Bo jeszcze jest szansa przynajmniej ze 2-3 pojazdy może jeszcze zniszczyć. No i zobaczcie, 8 do 13, czyli 6 na 2. I zaraz zobaczymy, co się wydarzy. No i ta arta, non stop cały czas ona żyje. I tak chyba zostanie do końca bitwy. Dobra, jest E75. No ale niestety Mai Tai jest na przeładunku. I tutaj T28 niestety, ale nie pomoże, nie da rady. Tym bardziej, że już jest T28 obijane z górki prawdopodobnie. No i dobra, 1 na 6.
Nikt inny już nie został.
Teraz tak, jeżeli ugra, będzie bardzo dobry, bardzo dobry, bardzo zacny medal Kołbanowa. No i zobaczcie, jest 5 pojazdów zniszczonych. Jeżeli <laughs> dałby radę to ugrać, to nie dość, że wpadnie Kołbanow, wpadnie medal Pula, jakże zacny medal. Na razie jest 11 przebić. No i cóż, 5 pojazdów zniszczonych. Dobra, i zostanie? Dobra. Nie ma pełniutkiego E75. To jest właśnie wt aufe 100. E75 totalnie zlekceważyła przeciwnika. No i stało się to, co się stało. <laughs> Długo nie pożył po wyświeceniu. Na pewno tak, na pewno T54 jest po tamtej stronie bazy. Nie wiem, gdzie jest jeszcze Arta, bo ona była tak mniej więcej przy swojej bazie, ale mogła pojechać już na górę, tym bardziej, że właśnie czerwoni mają tamtą stronę bazy opanowaną. 13 sekund. Zobaczcie, jeden pojazd jest na kapie. Ale gdzie reszta? Na razie tego nie wiemy.
W sumie nie zostały jeszcze jakieś tam bardzo mocarne pojazdy, ale Wutek, sami wiecie, jest bardzo miękki, jeżeli chodzi właśnie o wieżę. Chyba 20 tylko ma milimetrów. Jeżeli byłby totalny fokus na autofokus na ten, czy tam fokus, fire focus, o, że tak powiem, na WTK, mógłby momentalnie tak samo zejść. Dobra, dostał. A, nie weszło. Pięknie. No i tutaj pociski APCR-y naprawdę dużo, dużo pomagają. Jednak prędkość tego pocisku jest zdecydowanie szybsza. I zobaczcie, 6 sekund, 4, 3, 1 sekunda. Udało się zbić. <laughs> Dobre, dobre, dobre. Będzie kolejny dobry medal. No dobra, jest przeładunek, ale gdzie jest Arta? Arta gdzieś się z góry biła. Kolejny dobry medal, czyli obrońca. Ale zobaczcie, jest 45 sekund przeładunku. I M103 cofnęło do tyłu, gdzie zresetował kapa. Tak, Arta jest gdzieś tutaj na tym. Za M103 musi być Arta. Gościu po prostu przegrał bitwę. Cofnął się tym M103. No fakt, nie wiedział, że Wutek będzie na przeładunku. I zresetował kapa. Już to mu prawdopodobnie nic raczej nie da. Ale coś niesamowitego. Jest 9 pojazdów zniszczonych. 19 przebić.
Wróg wykrył nasze położenie.
Dobra, 5 sekund. 2, 1, jedziemy. Jest i Arta, proszę bardzo. Dobry wybór, bardzo dobry wybór. Tak jest, pięknie. I zobaczcie, 11 fragów, 22 przebicia. Coś pięknego, naprawdę gratuluję takiej bitwy. To nic, że jest minus, to jest nieważne. Jest tak, jest Kołbanow, jest Pul, jest obrońca. Coś niesamowitego. 10 tysięcy, prawie 10 500 uszkodzeń. Naprawdę niesamowita bitewka. Jeszcze raz gratuluję i cóż, zapraszam do kolejnego filmu. Trzymajcie się i oby więcej takich bitew. Do usłyszenia, hej!